Cześć, jestem Mateusz, firma mkbike. Dzisiaj chciałem przedstawić Państwu skarpetki Endura MTR. Jak widać, skarpetki te wykonane zostały z materiału Thermolite, zapewniającego naprawdę doskonałe parametry, jeżeli chodzi o izolację termiczną. Na co jeszcze warto rzucić okiem, zastanawiając się nad wyborem tych oto skarpetek? Przede wszystkim skarpetki uszyto w technologii opierającej się na panelach o zmiennej gęstości. Od zewnętrznej strony posiadamy panele cieńsze, zwiększające oddychalność, natomiast na podbiciu, na spodniej stronie stopy, na kostce oraz na ścięgnie Achillesa zastosowano materiał grubszy, zapewniający większy komfort użytkowania oraz większą wygodę. Na wygodę wpływa przede wszystkim również elastyczny panel na środku skarpetki, dzięki czemu ściśle przylega ona do stopy. Dodatkowymi atutami to przede wszystkim żebrowania od spodniej strony, zwiększające komfort użytkowania, wygodę chodzenia. Co więcej, przód, jak widać, palce, pięta oraz spodnia część skarpetki w tym miejscu wykonane zostały z trwałego nylonu, zwiększającego wytrzymałość skarpetek w tych newralgicznych miejscach. Dodatkowo skarpetki uszyto wewnętrznym szwem na palcach, dzięki czemu zwiększa to niesamowicie komfort użytkowania. Skarpetki te posiadają również bardzo elastyczny panel wykańczający je od góry, dzięki czemu ściśle przylega do naszej łydki. Jeżeli chodzi o skarpetki, są to skarpetki raczej na chłodniejsze dni, przeznaczone dla osób, które poszukują przede wszystkim wygody oraz najwyższych parametrów. Polecam te skarpety wszystkim osobom, niezależnie od tego, czy jeżdżą na rowerze, biegają. Skarpetki nadają się do każdego typu użytkowania, zapewniają naprawdę wysoki komfort noszenia. Zapraszam Państwa do kolejnych odcinków. Do zobaczenia.